Dziś temat, który staje się coraz bardziej popularny. Piecza naprzemienna, czyli wspólna opieka nad dzieckiem po rozstaniu rodziców. Czy to naprawdę działa? Co mówi o niej polskie prawo? I czy da się ją egzekwować tak, jak się egzekwuje kontakty? Dzień dobry, nazywam się Karol Różyło. Witam na kanale Kancelarii MCP, której jestem partnerem. Co to właściwie jest piecza naprzemienna? Zacznijmy od podstaw. W polskim prawie nie mamy ustawowej definicji pieczy naprzemiennej, ale funkcjonuje ona w orzecznictwie i praktyce sądowej. Zwłaszcza od czasu wprowadzenia artykułu 58 paragraf 1a i artykułu 107 paragraf 2 Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego. Zgodnie z tymi przepisami sąd może orzec, że dziecko będzie przebywało u każdego z rodziców w porównywalnych okresach czasu, jeśli tylko leży to w jego interesie. I są do tego warunki. A jakie to warunki? Otóż rodzice dzielą się opieką najczęściej w cyklach tygodniowych, dwutygodniowych albo innego typu ustalonych harmonogramach. Ale uwaga! Naprzemienność nie oznacza dokładnie równego czasu. Czasem proporcje są nierówne, ale nadal mówimy o pieczy naprzemiennej. Kiedy sąd orzeka pieczę naprzemienną? Otóż w teorii zawsze, gdy przemawia za tym dobro dziecka. W praktyce jednak tylko wtedy, gdy spełnione są pewne warunki. Po pierwsze, rodzice mieszkają relatywnie blisko siebie. Po drugie, dziecko, będąc w pieczy naprzemiennej, nie będzie musiało zmieniać szkoły, niezależnie od tego, gdzie rodzice by nie mieszkali. Po trzecie, rodzice muszą się porozumiewać. Po czwarte, muszą być w miarę zgodni co do decyzji podejmowanych w stosunku do dziecka. Zgoda obojga rodziców nie jest obowiązkowa, ale w praktyce sądy rzadko decydują się na pieczę naprzemienną przy braku porozumienia. Dlaczego? No bo taki model wymaga współpracy, zaufania i gotowości do rozmowy, a sąd nie jest w stanie jej wymusić przecież. Jaka jest różnica między pieczą a kontaktami? Czy to jest to samo? To jest bardzo częste pytanie i odpowiedź brzmi nie, to nie to samo. Piecza naprzemienna to wspólne wykonywanie władzy rodzicielskiej i decydowanie o dziecku na co dzień. Dziecko mieszka naprzemiennie u obojga rodziców, a natomiast kontakty to prawo do fizycznego spotykania się z dzieckiem, na przykład w weekendy, święta, wakacje. Czyli można mieć ustalone intensywne kontakty, ale nie mieć pieczy i odwrotnie. Można mieć pieczę, ale też potrzebować uregulowania kontaktów, na przykład w święta. Czy pieczę naprzemienną można egzekwować tak, jak się egzekwuje kontakty? Tak, ale tylko wtedy, gdy orzeczenie sądu zawiera konkretny harmonogram. Jeżeli postanowienie sądu wskazuje, w jakich terminach dziecko przebywa u któregokolwiek z rodziców, można wystąpić o klauzulę wykonalności, a potem na przykład o zagrożenie karą pieniężną na podstawie przepisów o wykonywaniu kontaktów. To jest artykuł 598 Kodeksu Cywilnego. Inaczej mówiąc, można egzekwować terminy, a nie wychowanie. Nie da się wymusić stylu życia, diety czy sposobu rozmowy z dzieckiem.
Ale można egzekwować to, by dziecko było u danego rodzica w określonym czasie. A kiedy piecza naprzemienna działa, a kiedy nie działa? Piecza działa, gdy rodzice potrafią ze sobą rozmawiać, nie toczą wojen wychowawczych, mają podobne wartości i zasady. Dziecko czuje się dobrze w obu domach, a nie działa wtedy, gdy trwa konflikt, także ukryty. Rodzice wykorzystują dziecko przeciwko sobie. Jeden z nich nie respektuje ustaleń, albo dziecko jest zbyt małe, by odnaleźć się w takiej sytuacji. Pamiętajmy, że dobro dziecka to nie zawsze matematyczna równość. Czasami stabilność jest ważniejsza niż rotacja. A co z alimentami przy pieczy naprzemiennej, bo to jest też bardzo często poruszany temat. Odpowiedź brzmi następująco, to zależy. Jeżeli dziecko spędza porównywalny czas u obojga rodziców, a oni dzielą się kosztami, sąd może nie zasądzać alimentów. Ale jeśli jeden z rodziców ma dużo wyższe dochody albo realnie nie ponosi kosztów, alimenty nadal mogą być zasądzone mimo orzeczenia pieczy naprzemiennej. Nie chodzi o to, ile czasu dziecko spędza, ale czy jest realnie utrzymywane. Przykłady z praktyki. Sprawa, gdzie rodzice ustalili model tydzień na tydzień i przez 3 lata wszystko działało. Dopiero nowy związek jednego z rodziców wywołał konflikt. Sąd, po analizie, zmienił model na stałe miejsce pobytu u jednego z rodziców. Inny przypadek. Rodzice nie dogadywali się w żadnej sprawie, ale jeden z nich żądał pieczy naprzemiennej, by uniknąć płacenia alimentów. Sąd orzekł, że brak współpracy i wola obejścia alimentów nie daje podstaw do pieczy naprzemiennej. Jaki jest morał? Otóż piecza naprzemienna to nie sposób na brak alimentów, a niektórzy tak sądzą. To zobowiązanie do bycia obecnym rodzicem 24 godziny na dobę, z wszystkimi tego konsekwencjami. I na koniec. Po pierwsze, piecza naprzemienna to nie to samo co kontakty. Po drugie, można ją egzekwować, jeżeli orzeczenie zawiera jasne ramy wykonywania pieczy naprzemiennej. Po trzecie, nie każdemu rodzicowi i każdemu dziecku taka forma służy. Po czwarte, zawsze warto ocenić, czy my jako rodzice jesteśmy gotowi na współpracę, bo od tego wszystko się zaczyna. Dziękuję, że byliście dziś ze mną. W kolejnym odcinku opowiem, jak skutecznie uregulować kontakty, gdy druga strona utrudnia ich wykonywanie.